Witajcie, dziś zajmiemy się kontekstami. Konteksty to są takie smycze na nasze funkcje, dzięki którym możemy je bardziej kontrolować, żeby za bardzo nam nie odpłynęły. Yy, czyli tak jak na przykład kanały na GoRutiny, czy tam wait grupy, tak samo konteksty mogą być taką smyczą, ale dlaczego w ogóle warto to rozważać i w ogóle dlaczego w ogóle nagrałem osobny film? Otóż kontekst, jak widzicie na stronie golang kropka org, to jest interfejs i on ma tu jakieś metody, deadline, done, tu jest value, coś już tu pominąłem, error, nic szczególnego. I do czego się tych kontekstów najczęściej używa? No wyobraźcie sobie sytuację, że mamy request H T T P, który tam, nie wiem, procesuje się dziesięć sekund. Mamy jakąś aplikację, klient się zgłasza, dziesięć sekund, musi odczekać i dostanie dane. A co jeżeli klient nie odczeka tych dziesięciu sekund, czyli po sekundzie na przykład zerwie połączenie? No jak nie zadbamy o y, jakiś, jakieś cancellation czy coś, no to nasza gorutyna, czy co to tam będzie, no ona będzie liczyć, liczyć, aż skończy liczyć i komu ona będzie musiała przedstawić wyniki? No nikomu. I tutaj właśnie najczęściej używane są konteksty. Aby zademonstrować, ja tu mam taki program. Mam funkcję computation, która liczy coś e, przez ileś tam sekund. Te sekundy tu podamy do funkcji i potem wrzuca do kanału blokująco i kończy. Nic szczególnego, tak ją nazwałem. Zauważcie, że jako pierwszy argument tej funkcji podajemy kontekst. Jeżeli chcemy używać kontekstu w funkcjach, to taka jest praktyka, by jako pierwszy zawsze argument podać kontekst. Kontekstu nie wkładamy do żadnych struktur, do żadnych map czy coś, tylko podajemy do funkcji i nie bawimy się tam w żadne jakieś cudowanie z kontekstami, tylko traktujemy konteksty jako, no, można by powiedzieć, taką rzekę, która przepływa przez nasze funkcje, z której czasami coś zabieramy albo do której czasami coś wrzucamy. Ale nie traktujemy tego jak, jak na przykład pozostałe argumenty. No zresztą zobaczcie. E, mamy tę funkcję tutaj, e, będę liczył czas e, te wykonania tego programu. W ogóle ten przykład wziąłem z tej strony. Tutaj deklaruję kanał, którego użyję. No i zauważcie, rozpoczynam deklarację kontekstu najwyższego poziomu, czyli kontekst background, od niego się wszystko zaczyna i, jego, i on jest, jakby tak powiedzieć, root kontekstem. Z nim się, jego podajemy do pozostałych funkcji. No i zobaczcie, tu już używam konkretnego kontekstu, ten kontekst with timeout. Podaję tu ten kontekst, który deklarowałem i ten, ta funkcja zwróci mi, co mi zwróci? No kontekst, który podam do funkcji with timeout i cancel timeout, czyli w taką funkcję, którą mogę użyć na przykład w instrukcji defer, żeby się upewnić, że ta gorutyna, która coś tam robi, ona na pewno nie przepadnie i nie zje nam pamięci do reszty, czy coś takiego. No i zauważcie, że do trzech powinna liczyć moja funkcja computation, ale daję jej timeout dwie i pół sekundy. I co nam to da? Jeżeli funkcja policzy poprawnie, to będziemy mieć, że computed finish, ale mamy computation cancelled by timeout i zresztą jak widzicie po czasie wykonania po dwóch i pół sekundy się stimeoutowało. No to żeby upewnić się, przejdźmy do trzy przecinek jeden sekundy i co się w tym W tym <clears throat> sytuacji stanie. Oczywiście computing finished, nic nie było skancelowane, jest fajnie. I tak na przykład działa ta metoda kontekstu with timeout. Jest jeszcze druga, o której tutaj warto wspomnieć, to jest with deadline. <laughs> To one brzmią całkowicie, całkiem podobnie. Jak widzicie, tu muszę trochę pozmieniać, żeby się przypasować, to też muszę zakomentować. To muszę odkomentować dla odmiany. Czym się różni with deadline, with timeout? With deadline podajemy jakiś czas skończenia, jakiś moment, w którym się skończy, a tu podajemy, ile ma odliczać. No, <clears throat> z naszego punktu widzenia na tę chwilę może to wyglądać identycznie, no ale są między tym subtelne różnice. No i taka sama sytuacja będzie, tym razem po sekundzie po prostu deadline computation started i jest skancelowane. Dlaczego jest skancelowane? No w ogóle tutaj powinienem, że na przykład computation cancelled <clears throat> deadline. Teraz będzie bardziej przejrzyście i klarownie, że zostało skancelowane przez deadline i jak widzicie, jest to po sekundzie. Jak na przykład mm, polecę w sekundy cztery, czyli nie, będzie, nie powinno się skancelować, no to funkcja będzie miała szansę się wykonać. Dzięki temu, jak widzicie, mam komunikat finish. No i tak można plus minus e, zobaczyć, jak to działa tak na pierwszy rzut oka te nasze konteksty. No i teraz będę mógł to pokazać na jakimś przykładzie z życia wziętym. Zobaczcie, znalazłem coś takiego na Stack Overflow, kopy, kopista ze mnie, no i teraz zajmiemy się tym przykładem, bo jest dosyć prosty, a o to mi właśnie chodziło, żeby tutaj nie gmatwać i nie kombinować. No i mamy znowu kontekst, context with cancel, with background, cała reszta. No i tu się będziemy bawić już pakietem H T T P w standardowej bibliotece. Tworzymy, popatrzcie się, dwa endpointy, zwykły, który nam odpowie hi, i quit, który nam się zakończy. Tylko ten zakończy, użyjemy funkcji cancel, to jest ta funkcja. Zauważcie, że nie ma nigdzie definicji tej funkcji, jej się po prostu tak używa, więc się tym nie przejmujcie. No i oczywiście tworzymy tu serwer, puszczamy ten serwer w Go rutynę, gdzieś tam odpalamy, no i z tego wszystkiego czekamy na jakiegoś shutdowna i ten cały shutdown, jak widzicie, bierze kontekst. Jeżeli kontekst jest tam skancelowany, no to wtedy zamykamy i tak dalej. No zresztą można to spróbować odpalić. Zobaczcie, że chyba się odpaliło. Ja tu użyłem portu osiem jeden dwa trzy, więc nie pozostaje mi nic innego, jak spróbować się tym pobawić za pomocą H T T P I. I zobaczcie, że dostałem odpowiedź hi na normalne to. Jak jakaś metoda nieobsługiwana, no to też dostaję hi, no to, to, taki future, ale gdy na przykład dam quit, to zobaczcie, że żegna się ze mną i cancel jest, e, Boże, cancel, Kontekst jest cancelowany i jest done, skończony. Dzięki temu się ładnie, pięknie skończyło w odpowiednim momencie. Także jak widzicie, można to też użyć bardzo praktycznie i to właśnie w takich sytuacjach najczęściej jest to używane, bo ma największy sens. Właśnie tu o to chodzi. Więc e, warto to o tym zapamiętać. E, Jeżeli chodzi o konteksty z value, e, raczej będziecie rzadko je spotykać, te value całe i tak dalej. Ja ich tu nie będę poruszał, bo jest z tym dużo, jakby to powiedzieć, antypatternów, więc zostawmy to. Bardziej polecam skupić się na background, to do. To do jest w zasadzie to samo co background. No i with value, no to niektórzy to używają jako substytutu podawania wartości, co jest błędem, tego się nie robi, dlatego ja tego nie poruszę. Jak znacie with cancel i with deadline, to generalnie większość zabaw z kontekstem będzie dla Was już łatwa. Także mam nadzieję, że z tego coś wynieśliście. Ja myślę, że to jest bardzo ciekawa funkcjonalność i jak będziecie tworzyć swoje A P I, to pamiętajcie, żeby kontekstu używać.